No cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami kosmetycznymi, bo o to mnie prosiłyście i wiem, że mogę Was zaspokoić, dziewczyny, w tej kwestii, bo mam kilka perełek do pokazania. Po pierwsze chcę Wam pokazać podkład, fantastyczny podkład z firmy Laura Mercier. To jest podkład kremowy, ja mam wersję akurat oil free, a kolor Bamboo Beige. To jest kolor, który jest naprawdę cudowny, jest w odcieniach złotych. Jeżeli chodzi o ten podkład, on jest kremowy, ma konsystencję kremową, nie lejącą, bardzo ładnie kryje i bardzo ładnie wygląda na twarzy. Spójrzcie, nałożyłam go w tym miejscu. Długo się utrzymuje, więc będzie bardzo dobrym zamiennikiem na przykład Double Weara, czy też Studio Fixa z Maca, czy też Clarence'a Everlastinga. Więc ja Wam polecam go bardzo serdecznie. Na długo wystarcza, ponieważ wystarczy naprawdę bardzo, bardzo niewielka ilość, aby zaaplikować go na całą twarz. A co chcę jeszcze powiedzieć, to to, jeżeli chodzi o minusy. Myślałyście pewnie, że mam same plusy. Nie, nie, nie. Będzie podkreślał suche skórki, więc miejcie to na uwadze. A tak, według mnie podkład genialny. Co jeszcze? Pozostając przy tej marce, to mam fantastyczną szminkę Wam do pokazania, którą mam też dzisiaj na ustach. Nosiłam ją naprawdę mega, mega często, bo ja mam mnóstwo tych szminek, ale ta akurat, no według mnie jest super, bardzo ładnie w niej wygląda, mi się czuje w niej też naprawdę super, także postanowiłam, że ją Wam pokażę, ponieważ jest ona moim ulubieńcem ostatniego czasu. Opakowanie jest kiepskie, no u mnie przynajmniej tam na tych kantach, po pierwsze raz, że się porysowała, a dwa, że na tych kantach poschodziła ta farba i to jest minus tej szminki, ale zawartość jest według mnie rewelacyjna, bardzo ładnie pielęgnuje usta, mimo tego, że to jest seria welurowa, tam chyba tych 8 szminek wyszło. Nie wiem, jeżeli wiecie, czy więcej, czy nie, to dajcie koniecznie znać pod spodem. W każdym razie musicie zobaczyć koniecznie tę serię welurową. One się bardzo ładnie i bardzo długo utrzymują na ustach. Są takie półmatowe, bo one pewnie zawierają jeszcze, z tego co pamiętam, jakieś woski pszczele, czy też no, inne tego typu nawilżacze. Więc wykończenie nie jest takie tempomatowe jak przy makach. Jest bardzo ładnie sunie po ustach, pielęgnuje je, ale mimo wszystko naprawdę bardzo, bardzo długo się utrzymuje. Także tak się prezentuje ten kolor tutaj, pokazując Wam w zbliżeniu. U mnie wygląda na ustach tak, dla blondynek mega, dla czarnych mega, dla rudych super, więc naprawdę jeżeli lubicie różowe kolory, koniecznie musicie zobaczyć. Dobra, z tych takich maleństw, które jeszcze sobie kupiłam i które były i są moimi ulubieńcami, to są lakiery. Fantastyczny lakier, jeżeli Wy w ogóle chcecie, nie, jeżeli nie Wy chcecie, jeżeli Wy wiecie, gdzie można nabyć lakiery neonowe, koniecznie musicie napisać pod filmikiem, naprawdę. Ja kupiłam sobie lakiery z firmy Lovely, ponieważ tylko takie w Rossmannie były w tych takich neonowych kolorach. Jeżeli chodzi o te lakiery, są super, no bo trzymają się jak każde inne lakiery, ja zawsze tak nakładam top coat, więc u mnie się to wszystko utrzymuje około 2-3 dni, maksymalnie 3 dni.
Te są dwa super, tym żółtym wygląda, z daleka wygląda fajnie, ale z bliska no niestety potrzebna jest jeszcze trzecia warstwa, więc ja żółtego nie polecam, chyba że będziecie sobie nakładać trzy warstwy, ale naprawdę lakiery są piękne, dają naprawdę rewelacyjny efekt, zarówno na skórze mega bladej, jak i bardzo ładnie opalonej. Wszystkie będą wyglądały w lecie mega, mega super. W ogóle mam ochotę na teraz takie neonowe kolory, jak jest taka pora roku, ciepła pora roku. No i dobra, i co jeszcze? Jeżeli chodzi o zapach, to ciągle się psikam tym Alienem, to jest Alien Eau Extraordinaire. Jeżeli źle czytam, poprawcie, bo każdy może się mylić, tak? W każdym razie musicie go powąchać w Sephorze czy też w Douglasie. Bardzo, bardzo go lubię. I w ogóle mam miłe chyba z nim wspomnienia, dlatego jak widzicie, ubywa go na bieżąco dosyć sporo. Bo niedawno go zaczęłam, a już mam go trochę więcej niż pół. W każdym razie kocham go i uwielbiam i dla mnie to jest świetny zapach, kwiatowy zapach, ale też nie lekki, bym powiedziała, idealny jak dla mnie na lato. Wcześniej lubiłam light blue, wcześniej lubiłam takie bardzo, bardzo lekkie, delikatne, a teraz mam ochotę na ten, no, kwintesencja kobiecości. Tak, powąchajcie go koniecznie. Dobra, co jeszcze? To jest pasta Dabur Herbal. Według mnie pasta rewelacyjna, ale co chcę Wam przeczytać, bo akurat na opakowaniu nie jest napisane po polsku. Zostawiłam gdzieś ten kartonik, ale w końcu później go wyrzuciłam, bo nie wiedziałam, czy nakręcę dla Was, czy też nie. W każdym razie to jest pasta ziołowa do zębów z wyciągiem drzewa neem, ma właściwości antybakteryjne. Pomaga wzmacniać i chronić zęby oraz dziąsła. Działa wybielająco, usuwa osad, kamień nazębny oraz przebarwienia, a także wzmacnia zęby. Idealna do wrażliwych zębów i dziąseł. Nie zawiera środków chemicznych, cukrów ani słodzików. Więc to też jest bardzo ważna informacja, a poza tym pasta jest naprawdę rewelacyjna. Ja Wam powiem, że moje zęby są takie czyste. One są takie czyste po prostu. Ja znacznie bardziej wolę ją niż te wszystkie Colgate, Elmexy i te wszystkie inne. Pachnie bardzo przyjemnie, ma kolor taki, spójrzcie, taki zielonkawy. Trochę brudzi mi szczoteczkę, ale to w ogóle nie jest istotne. W każdym razie dobrze czyści te zęby. Jest smaczna w smaku, taka dosyć według mnie taka miętowawa. Ale naprawdę one są takie dobre, takie oczyszczone. Fajne, fajne, po prostu fajne. Dlatego ja Wam polecam serdecznie. Aha, nie tworzy takiego osadu, bo mi na przykład Blend-a-med, nie wiem czy Wam też, tworzyła taki osad w jamie ustnej i dlatego ja bardzo Blend-a-med nie lubiłam używać, szczególnie wieczorem, jak rano się obudziłam z takim, niektórzy to nazywają kapciem, nie wiem, w każdym razie takim no nieprzyjemnym, nieprzyjemne takie coś było. W każdym razie ta tego nie robi, ta jest świetna, dla wrażliwych zębów również, nie mam wrażliwych zębów, ale ci z Was, którzy mają, to mogą spróbować. I tyle. Dobra, pozostając przy takiej bardziej naturalnej, fajniejszej pielęgnacji, to jeszcze chcę Wam pokazać coś, co dostałam od mojej mamy w prezencie, za co bardzo, bardzo dziękuję, bo tak naprawdę już od dłuższego czasu mi się to marzyło. To jest mydło czarne z serii Babuszki Agafii, które możemy stosować tak naprawdę do całego ciała, twarzy, a także włosów. Tutaj jest 37 składników roślinnych, z tego co pamiętam, ale tutaj również sobie przygotowałam informacje na ten temat, bo o dziwo wyobraźcie sobie, że zaczęłam stosować zawsze wcześniej, przed rozpoczęciem stosowania czytałam, Pełno informacji na blogach, na vlogach, oglądałam vlogi, wizaże i te inne, a tym razem tego nie zrobiłam, więc jeszcze nie wiem, co tutaj jest dokładnie. W każdym razie jest informacja, że na bazie 37 ziół. No i do mycia skóry, twarzy, włosów i ciała. Także jest tutaj mnóstwo ziół. Jeszcze tak sobie zerkam, co... O, szałwia tonizuje skórę, napina ją. Ale co chcę powiedzieć, bo pomijając ten fakt, bo nie chce mi się tutaj czytać tych wszystkich ziół, bo możecie sobie te informacje znaleźć w internecie, jakie są moje odczucia po użytkowaniu tego produktu. Ja po pierwsze przelałam sobie go do takiego mniejszego opakowania, ponieważ ona jest ciężka do wyciągnięcia, wydobycia palcami. Według mnie, ja lubię takie ziołowe zapachy, ona się tak ciągnie, popatrzcie, ona się tak ciągnie trochę jak ten cukier, którym się depiluje nogi, czy też po prostu zwykły miód. Ale mimo wszystko delikatnie się pieni po dodaniu do niej wody i tarciu dłońmi, tak? I według mnie bardzo dobrze oczyszcza tą skórę, ale co jest najważniejsze, jak ostatnio używałam ten żel do mycia twarzy La Roche-Posay, który jest taki bardzo osławiony, to miałam uczucie suchości, mimo tego, że mam skórę mieszaną, miałam uczucie suchości nawet na skórze na czole, a przy tym nie ma tego uczucia suchości, jest komfort, ale co chcę jeszcze powiedzieć, ona delikatnie jakby połyskuje według mnie, ona jest taka wypielęgnowana, w ogóle nie ściągnięta, także ja polecam Wam serdecznie i mam nadzieję, że będę dalej zadowolona tak bardzo z tego produktu i szkoda w ogóle mi używać do włosów, ale muszę chyba spróbować. Do ciała to już w ogóle nie używam, bo mi szkoda, bo jest dla mnie takie cenne to mydełko, ale do twarzy używam z zadowoleniem, także polecam Wam serdecznie, żebyście wypróbowały również Wy dziewczyny, czy też Wy mężczyźni, chłopcy, koledzy, panowie, drodzy. Kropka. No nie, może jeszcze nie kropka, jeszcze Wam powiem o oleju kokosowym. Oleju kokosowym. U mnie olej kokosowy jest ciągle mistrzem. Ciągle jest ten olej kokosowy mistrzem i on pewnie często u mnie się pojawiał już w ulubieńcach, ale postanowiłam, że w tym miesiącu też się pojawi, ponieważ no co, no jest super, jest zajebisty, jest naprawdę fantastyczny. Tym razem olej kokosowy zaczęłam namiętnie stosować nie tylko jako oliwkę po kąpieli, nie tylko na końcówki w celu ochrony czy też olejowania włosów. Robię sobie też peeling z cukrem, czyli odrobinę tego oleju kokosowego, dodaję do tego cukier i pocieram po prostu nim usta. Możemy to samo zrobić na całą twarz, nie tylko i wyłącznie na usta, ale co najważniejsze i co odkryłam jakiś czas temu, raczej koleżanka, którą pozdrawiam oczywiście serdecznie, Kasię, która mi poleciła, golę sobie na olej kokosowy nogi. Maszynka się wcale nie tępi, przynajmniej moja. Nogi są bardzo ładnie ogolone, Ale także wypielęgnowane i takie gładkie. Ostatnio moja siostra mówi, Kacha, ale ty masz gładkie nogi. Ja mówię, olej kokosowy, moja swisko. A więc tak, nawilżam nogi, aplikuję olej kokosowy na całość i golę maszynką. Tyle. Tyle, cała filozofia. Naprawdę efekt jest rewelacyjny, nie muszę żadnych pianek, nie muszę żadnych żeli pod prysznic, bo wcześniej używałam żeli pod prysznic do golenia nóg. Tylko i wyłącznie nasza natura. I tak jak Wam kiedyś mówiłam, wybieram olej nierafinowany, czyli ten nieoczyszczony, z pierwszego, nie, tłoczony na zimno, czyli ten nierafinowany. Czyli jeszcze też jest... <gasps> O kurwa, tak ciepło jest? Cholera. Oj, przyknęłam. Przepraszam. Chciałam założyć tą spódnicę dziś. Dobra, nieważne. Będę tuściutka. W każdym razie pięknie pachnie i cudownie działa. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o moich ulubieńców. Dajcie znać, jak Wam się podobali. Proszę Was również o koniecznie o kciuki w górę, a także subskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco. No i dajcie mi też znać, jakie Wy chcecie oglądać filmiki u mnie na mym kanale. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć!